Dobry wieczór wszystkim słuchającym. Chciałam podzielić się mocnym przeświadczeniem, które nie opuszcza mnie już od dwóch tygodni. Także czuję, że, że rzeczywiście powinnam o nim powiedzieć. Dotyczy ono dwóch fragmentów z Pisma Świętego. Pierwszy fragment em, dotyczy Psalmu sto piątego. Jest to, w, jest to werset czterdziesty drugi. Już sobie znajdę. To kilka wersetów. sto piąty, Psalm sto piąty tutaj. Pamiętał bowiem o swym świętym słowie danym Abrahamowi, słudze swojemu, i wprowadził i wyprowadził lud swój wśród radości, wśród wesela, swoich wybranych, i darował im ziemię narodów, i zawładnęli owocem pracy ludów, by strzegli jego przykazań i prawa zachowywali. Alleluja. Drugi fragment, który uzupełnia mi się z tym psalmem, jest z Ewangelii według świętego Marka, rozdział trzeci, werset trzynasty. Potem wszedł na górę i przywołał do siebie tych, których sam chciał, a oni przyszli do niego. Mam takie przeświadczenie, że Pan wybiera osoby, które zgodziły się służyć Mu, które przeszły próbę, były oddzielone od społeczeństwa, utrudniano im funkcjonowanie, pracę, niszczono intrygami, niegodziwym postępowaniem, niszczono ich dobre imię, godność. I Pan pragnie teraz po wielokrotnych próbach uhonorować te osoby, aby przyniosły owoce, będąc na wysokich stanowiskach wśród ludzi, którzy, których gdyby nie łaska i namaszczenie i próby, które przeszli, nie mogliby poznać. Będą działać w bardzo ważnych, istotnych sprawach. Może to będą jakieś nowe, odpowiedzialne role w rodzinie, może w społeczeństwie, może w jakichś jeszcze innych przestrzeniach duchowych, może posługiwanie jakimiś darami. Teraz też przyszedł mi na myśl taki fragment, który mówi o tym, że niestety muszę parafrazować, ja go dam w opisie, że to moje namaszczenie sprawiło, że poznajesz możnych ludzi. Czyli otwiera się jakaś brama dla tych, którzy wychodzą teraz z Egiptu, w którym byli przez dłuższy czas, lub kończą pobyt na pustyni i zdali próbę.
Ważne jest, żeby wytrwać, żeby być cierpliwym, pokornym w tym wszystkim i nie wyprzedzać niczego, żeby iść zgodnie z rozkazem Ducha Świętego. To też mocno siedzi mi na sercu, żeby nie robić nic po swojemu, nawet jeżeli już rozeznajemy wolę i plan Boży, czy już widzimy, do czego Pan nas przygotowywał. Mam takie przeświadczenie, że żeby czekać, aż okazja zainteresuje się nami. Mamy być przygotowani, mamy być wciąż posłuszni w modlitwie, posłuszni w, i pilni w wykonywaniu naszych obecnych obowiązków, natomiast mamy być czujni na sygnał od Ducha Świętego. To będzie wszystko precyzyjnie przekazane. Mamy czekać na sygnał. Jeżeli już Wam, którzy słuchacie tej, tej wiadomości, jawi się sytuacja, w której jesteście postawieni jako rzeczywiście sensowna, która mniej więcej wiecie, gdzie was prowadzi, poczekajcie, przemódlcie, bo Pan chce więcej od nas i zaskoczy nas. I ja już powoli to zauważam w tym, co dzieje się akurat w tych datach tutaj wokół mnie w związku z wyborami, chociażby na, na ważne społeczne stanowiska, czy, czy osobami, które Pan wcześniej wskazał mi jako osoby, które będą piastowały pewne, pewne stanowiska i rzeczywiście one, one teraz wchodzą tam, tam gdzie, gdzie pewnie są powołane. Także opanowanie, wierność i dużo uwielbienia to jest wiadomość, którą chciałam Wam przekazać. Z Panem Bogiem i do usłyszenia.